Witam Państwa. W dzisiejszym programie Woda Bydgoska porozmawiamy o rankingu Brylanty Polskiej Gospodarki. Stąd też dzisiejsi goście to Ewa Szczepkowska, członek zarządu MWiK w Bydgoszczy i Stanisław Drzewiecki, prezes zarządu MWiK także w Bydgoszczy. Witam Państwa. A ze słonecznej Turcji połączył się z nami Jerzy Krajewski, Instytut Europejskiego Biznesu, organizator rankingu Brylanty Polskiej Gospodarki. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Proszę powiedzieć na początek naszej rozmowy, dlaczego taki ranking?
Chcemy zorientować się, jakie firmy w Polsce są duże, jakie osiągają duże zyski, bo w tym rankingu wartość rynkowa oceniana jest, szacowana jest w bardzo uproszczony sposób, ale akurat w tym roku decydujące było to, jakie zyski miały firmy. Bo w tym rankingu wartość rynkową liczymy według wskaźnika z giełdy papierów wartościowych w Warszawie, wskaźnika cena do zysku i akurat przyjęliśmy cena do zysku w październiku 2020 roku i wtedy była bardzo wysoka. Ten wskaźnik wynosił 42,2 i stąd wzięły się bardzo wysokie wyceny firm. Wodociągi bydgoskie zostały wycenione na 1,4 miliarda złotych, czyli bardzo dużo. My analizujemy bardzo dużo firm. W tym roku 100 tysięcy firm przeanalizowaliśmy. Z tych 100 tysięcy firm 37 tysięcy miało wartość większą niż 10 milionów złotych, a 693 firmy miały wartość większą niż 1 miliard złotych.
Tutaj Pan wskazał na wodociągi, bardzo wysoką wartość bydgoskich wodociągów. Co to oznacza dla firmy, że jest właśnie tak wysoko postrzegana w Pana ocenie?
Firma jest dobrze zarządzana, potrafi generować przychody i osiągać zyski. W tym rankingu istotna była wartość zysku netto i ten zysk netto wywindował firmę Wodociągi tak wysoko w naszym rankingu i ona nawet ma taki tytuł Wielki Brylant Polskiej Gospodarki, bo taki tytuł przyznajemy firmom, które są w gronie 5000 najbardziej cennych firm w Polsce. I wodociągi bydgoskie znalazły się w tej grupie akurat. One są bardzo wysoko.
Trzeba powiedzieć, że W ogóle z firm, które Państwo braliście pod uwagę, bo było ich ponad 99 tysięcy, wybrano łącznie 755 takich firm właśnie, które mogą nosić tytuł Brylanty Polskiej Gospodarki. I na co jeszcze należy zwrócić uwagę, że dane te, jeśli chodzi o dane finansowe tych firm, były zaczerpnięte z Krajowego Rejestru Sądowego, a więc były to dane bardzo wiarygodne.
To jest bardzo istotne. Zwiększa to wiarygodność tych firm, zwiększa też wiarygodność naszego rankingu.
Jakie wnioski w takim razie po tym rankingu?
Jest bardzo dużo w Polsce firm, dużo wartych. Ich zyski rosną. W czołówce są głównie przedsiębiorstwa państwowe. Ranking wygrał polski koncern naftowy Orlen, ale później jest dużo polskich firm, gdzie dominującą rolę odgrywa Skarb Państwa, ale w dalszej kolejności jednak dominują firmy z zagranicznym kapitałem. Dopiero później, poniżej właśnie wartości 1 miliarda złotych, pojawia się coraz więcej polskich firm.
Dziękuję bardzo za tę wypowiedź. Jerzy Krajewski, Instytut Europejskiego Biznesu, organizator rankingu Brylanty Polskiej Gospodarki. Jak było słychać przed chwilą, połączyliśmy się z panem, który teraz przebywa w Turcji. Przenieśmy się teraz do bydgoskich wodociągów. Jeszcze raz przypomnę, Ewa Szczepkowska, członek zarządu MWiK w Bydgoszczy i Stanisław Drzewiecki, prezes zarządu MWiK w Bydgoszczy. Z punktu widzenia bydgoskich wodociągów, jak państwo odbierają to wyróżnienie? Pani dyrektor.
No, niezmiernie nas cieszy, ponieważ tak wysokie miejsce wyróżnia nas na tle innych przedsiębiorstw tego typu w Polsce. Na pewno podnosi zaufanie, podnosi wiarygodność do naszej spółki. Jest na pewno tytułem prestiżowym. Będziemy mogli ten tytuł używać na wszystkich, umieszczać na wszystkich nośnikach publicznie, bezterminowo i bezpłatnie. Ale chciałabym tutaj bardzo mocno podkreślić, że nie jest on przypadkowy, tak wysokie miejsce nie jest przypadkiem, ponieważ jest wynikiem wieloletniej, ponad 20-letniej restrukturyzacji spółki, którą przeprowadzaliśmy na wielu płaszczyznach, płaszczyźnie finansowej, inwestycyjnej, organizacyjnej, która miała zwiększyć efektywność funkcjonowania spółki i przełożyła się na wymierne wyniki finansowe. Przypomnę, że zajęliśmy drugie miejsce wśród 755 wyróżnionych tym tytułem firm. Przed nami są tylko wodociągi warszawskie, na pewno o wiele większe, a za nami uplasowały się wodociągi krakowskie, poznańskie i wrocławskie, no i 750 innych firm. Także ten tytuł na pewno daje wielką satysfakcję.
Tutaj przed chwilą pan Jerzy Krajewski z Instytutu Europejskiego Biznesu, organizator tego rankingu Brylanty Polskiej Gospodarki, wskazywał, co było brane pod uwagę i jak wiele, jeśli chodzi o bydgoskie wodociągi, firma właśnie wypracowała. Panie prezesie, w pana ocenie, co głównie spowodowało taki wysoki wybór firmy?
Dwa czynniki główne. Przede wszystkim inwestycje, które zrealizowaliśmy w poprzedniej dekadzie, finansowane przez Unię Europejską, to odnoszone do wartości majątku spółki były największe inwestycje w sektorze wodociągowym w Polsce i wartość majątku spółki jest około 1 300 000 000 złotych. Do tego oczywiście wyniki finansowe, ale na co chciałbym zwrócić uwagę, my ten wynik finansowy określany jako zysk uzyskujemy nie poprzez cenę, tylko poprzez racjonalizację i redukcję kosztów. Przypomnę, że przez 9 minionych lat nie zmienialiśmy ceny za wodę i za ścieki, mało tego, obniżyliśmy ją o około 7% po drodze. Nasza nowa propozycja jest również utrzymanie obecnej ceny, czyli byłoby to prawie 12 lat bez podwyżki cen za usługi wodno-ściekowe, a z obniżką po drodze przy rosnących kosztach zewnętrznych. Jest to możliwe dzięki bardzo przemyślanej polityce racjonalizowania i redukcji kosztów w sposób planowy, zastosowaniem bardzo nowoczesnych metod zarządzania według metodologii Lean Management, która pozwala w sposób programowy, zaplanowany sięgnąć po zbędne koszty i je po prostu zredukować. Także to chciałbym podkreślić. Ten wynik finansowy, tak oceniany w konsekwencji na wysokim poziomie, drugie miejsce wśród 755 wyróżnionych firm, jest konsekwencją kilkudziesięciu, bo ponad 20 lat świadomej polityki restrukturyzacji, inaczej odnowy spółki, po to, aby przedsiębiorstwo wodociągowe służyło mieszkańcom nie tylko poprzez doskonałą jakość usług, ale żeby te usługi były na jak najniższym możliwym poziomie cenowym. Czyli tu jest niezbędne właśnie działanie dotyczące restrukturyzacji, odnowy organizacji, jaką wodociągi bydgoskie. I ten wynik jest taki, a nie inny. On dla nas, tak szczerze powiedziawszy, w tym momencie nie jest zaskoczeniem, bo te 20 lat pracy tak właśnie ukierunkowany na racjonalizację, powtórzę to jeszcze raz, racjonalizację i redukcję kosztów dało taki właśnie rezultat finalny.
Organizatorzy tego rankingu jeszcze wskazują na to, że jest to tak naprawdę też bardzo dobra forma wyróżnienia samych pracowników. Co Państwo na to? Pani dyrektor.
No na pewno taki tytuł cieszy. Poinformowaliśmy o tym pracowników na różnych spotkaniach poprzez biuletyn, który jest u nas wydawany. No i pracownicy doceniają tytuł, jako że jest on po prostu efektem ich ciężkiej pracy.
Wodociągi jako organizacja to przede wszystkim pracownicy. Najważniejszym zasobem przedsiębiorstwa Miejskich Wodociągów w Bydgoszczy w tym przypadku są pracownicy. I zespół, kadra pracowników miejskich wodociągów, taka, a nie inna właśnie profesjonalna i profesjonalnie działająca, pozwoliła zaplanować, zrealizować z sukcesem te wielkie inwestycje, które dały nam doskonałą jakość usług, ale też na racjonalnie niskim poziomie. I dzisiaj ta załoga, ta kadra pracuje nad tym, aby utrzymać wysoki poziom standardów technicznych, wysoki poziom jakości usług w sposób ciągły na wiele, wiele lat i to nie byłoby możliwe gdyby nie właśnie pracownicy, organizacja pracy, planowanie pracy i też nieskromnie powiem, no, kierowanie, zarządzanie całą organizacją, bo bez tego też nie byłoby tych rezultatów, o których mówimy dzisiaj.
Zapewne ten tytuł motywuje, ale też zapytam może trochę przewrotnie, na ile jest odczuwalny na co dzień, panie prezesie? Co daje tak de facto?
To w tym wymiarze, jaki jest od nas oczekiwany, czyli jakość usług przy najniższej możliwej cenie, stabilizacja tej jakości i stabilizacja kosztów, ale ważne jest działanie, które polega na utrzymaniu, tak powiem, standardów technicznych i technologicznych, tak ogólnie mówiąc, uzyskanych w wyniku 12 lat zmagań inwestycyjnych za kwotę ponad miliarda złotych. Ten wysiłek poniesiony w tamtym czasie, on nie może jakby się powtórzyć jeszcze raz. My musimy w sposób racjonalny, w niewielkich kwotach, rzędu kilkunastu milionów złotych rocznie, modernizować infrastrukturę, ale przede wszystkim nią prawidłowo zarządzać, nią prawidłowo eksploatować, aby te standardy uzyskane tym ogromnym wysiłkiem utrzymać na wiele, wiele lat. To jest nasz główny cel, cel naszego działania, a ta nagroda, to tak powiem od strony właśnie załogi zespołu, w którym kieruję, to jest najlepsze i najciekawsze, najbardziej wartościowe podziękowanie dla pracowników miejskich wodociągów, dla kadry zarządzającej za tą mozolną pracę, którą często nazywamy, traktujemy jako służbę dla mieszkańców, bo ona ma charakter inny właśnie taki, mówię, czyli służba dla mieszkańców poprzez te podstawowe, niezmiernie ważne dla codziennego życia usługi.
Gratuluję w takim razie bydgoskim wodociągom drugiego miejsca w rankingu Brylanty Polskiej Gospodarki. Dziękuję Państwu wszystkim za udział w dzisiejszej naszej rozmowie i do zobaczenia.